Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym filmie chciałabym pokrótce przedstawić gamę pras zmiennokomorowych firmy McHALE. Znana na całym świecie seria pras zmiennokomorowych McHALE V sześć słynie ze swojej niezawodności, innowacyjności i wytrzymałości. Została stworzona, żeby sprostać potrzebom najbardziej wymagających klientów. W tej gamie produktów można znaleźć zarówno prasy bez noży tnących, model V sześć siedemset czterdzieści, jak i z piętnastonożową belką tnącą, model V sześć siedemset pięćdziesiąt. Cechą pras zmiennokomorowych McHALE jest ich mało skomplikowana i trwała konstrukcja, co przekłada się na łatwą obsługę i wysoką niezawodność, a tym, co najbardziej wyróżnia modele V sześć, jest ich ogromna siła zgniotu. Rozdzielenie mocy. Przekładnia główna pras zmiennokomorowych McHALE rozdziela moc równomiernie na dwie strony maszyny. Lewa strona przekładni napędza walce i pasy w komorze prasowania. Prawa strona przekładni napędza podbieracz i rotor maszyny. System ten zapewnia bezpośrednie i krótkie drogi przesyłu, przez co dystrybucja mocy jest dokonywana w najbardziej optymalny sposób. Podbieracz krzywkowy i bezkrzywkowy. Standardowo prasy zmiennokomorowe serii V sześć wyposażone są w krzywkowy podbieracz o szerokości roboczej dwa przecinek jeden metra. Zastosowanie pięć rzędów palcy podbieracza gwarantuje doskonałe dostarczanie zbioru do komory maszyny, dodatkowo umożliwia bardzo dokładne czyszczenie podłoża nawet z najkrótszych pionów. Boczna osłona inspekcyjna zapewnia szybki i łatwy dostęp do łożyszcz i frezywki w celu ich ewentualnej wymiany.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.
Opcjonalnie producent oferuje do wszystkich pras zmiennokomorowych podbieracz bezkrzywkowy o szerokości dwa przecinek jeden metra z sześć rzędami palcy podbieracza.
The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanału oraz kontaktu z handlowcami.